Po latach niepowodzeń, toksycznych sytuacji, trudnych, szkodliwych, bolesnych. Przez lata, gdy człowiek doświadcza non-topper takich notorycznie bolesnych doświadczeń, to później człowiekowi trudno jest uwierzyć w to, że może spotkać go coś dobrego. I gdy go nawet to dobro spotyka w ramach ochrony, w ramach nawyku, podważa to podświadomie i świadomie, by sprawdzić, czy jest warty tego, czy jest godny dobra, czy jest godny jakości, czy jest godny dobrostanu, dobrobytu. Nawet jeśli zapracował sobie na to, to nie jest to łatwe. Tak po prostu nagle wierzyć i wszystko co najlepsze mi się należy. To jest skrajne. Nie spotkałem jeszcze człowieka, który ma dużo dobra w sobie, ciepła, miłości, takiego człowieka, który właśnie przeszedł dużo w przeszłości niefajnych rzeczy, by później z dnia na dzień tak zaczął wierzyć, że wszystko najlepsze, co jest na świecie, to mu się należy. Często to taka dosyć wymagająca zaangażowania, uwagi droga i takiego naprawdę ogromnego zaufania i przezwyciężania siebie, swoich lęków, obaw, że jest na tym świecie dobro i dla tego człowieka może on, tak zwane, doświadczać tego dobra, jest godzien tego dobra, że może przyjąć to dobro, że może z tym dobrem się oswoić, że wreszcie może mu się dobrze wieść w życiu, czy to w relacjach, czy w finansach, czy w ogóle w samopoczuciu ze sobą. I tak to wymaga też takiego świadomego podchodzenia do tego, że tak, ja zapracuję na to, ja wytworzę sobie tę dobrą jakość, ja wiem, co jest dobre, a co jest złe i ja sobie wybiorę to, co jest dla mnie dobre. I tak przez lata rozpuszczał się będzie w tej osobie ten podszyty lęk, obawa, strach, złamane poczucie wartości. To się będzie rozpuszczać w tym człowieku. Ale to są lata, miesiące pracy nad sobą, wydostawania się z tego, co było toksyczne, trudne, z tych ran i gojenie. To nie czas goi rany, tylko my je gonimy. My je goimy, a czas po prostu upływa. Trzymam kciuki za was. Trzymam kciuki za tych, którzy są w tych stanach. Że wytrwale pracują nad sobą, wytrwale idą w kierunku tego dobrobytu dla siebie, mimo że ich podświadomość nawet i tam mechanizmy i tak dalej nie wierzą w to. To wytrwale trzymam kciuki za was, żebyście szli po to, co czujecie, że jest dla was realnie dobre.